Witam, dziś wykonam 100% w Pummel Party, które posiada 31 osiągnięć oraz gdzie będę się fantastycznie bawił z przyjaciółmi. Teraz zapraszam do materiału. 10 jest tych rund, więc zaczynamy. I dostaliśmy pierwsze osiągnięcie za wejście i zagranie pierwszy raz. Plan na tą grę jest prosty. Próbuję zrobić minigame master, a przy okazji zdobyć inne osiągnięcia, żeby nie marnować czasu na powtarzanie ich, a prawie wszystkie się opierają na minigierkach. Bot! Jak ty przeżyłeś?
Never back down, never what?
Never give up.
Never back down, never what?
Never give up!
No, wygrałem! I wygrałem swoją pierwszą minigierkę! I za to osiągnięcie! Dobra, chyba naprawiłem. Force start. Dobra, trzeba po prostu jak najwięcej terenu przejąć tutaj. Gdzie jestem? Tu jestem. O! O! Kontroluj więcej niż 50 terenu. No i wygrałem kolejną minigierkę! Idziemy po skrzynię. Tak, otwórz skrzynię. Pierwsza skrzynia została otwarta przede mnie. Zdobądź pierwszą gol. Powygrywałem parę minigierek, a przez to, że ustawiłem tylko dwie skrzynie, szybko udało mi się zakończyć pierwszą grę. SateoKnight! I dostaję osiągnięcie za wygranie swojej pierwszej gierki. Let's go! Game rule set, edytujemy teraz i wywalamy to, czyli Atola wywalamy. To wygraliśmy również. Elemental Escalation wygraliśmy. Te są wyłączone, bo je wygrałem, wiadomo. Kolejne zaczynamy. Dobra, co to mamy? Rusty Racers, o Boże. Dobra, ale jestem pierwszy, jestem pierwszy. Ostatnie okrążenie mam. Ukończ Rusty Racers bez spadania. SateoKnight wygrał. Po czasie odkryłem, że istnieje taki tryb jak minigames, gdzie nie ma planszy, tylko są same minigierki, dzięki czemu przyspieszyłem o wiele robienie osiągnięć. Mam zrobić double killa. A, dobra, okej. Tylko jak zrobić, kurde, za mało ich jest tutaj, żeby zrobić double killa. Musiałbym mieć z 8 włączonych. A nie, dobra, zrobiłem double killa. Najsik, Magma Image. Dobra. Daniel. Do spania, do spania, do spania, gnoju. Jest i osiągnięcie, żeby wygrać magowie i magia. Dobra, teraz Speedy Saber zrobimy. Dobra, bijemy ludzi! O, dostałem streak! Miej streak 5. Let's go! Searing Spotlights, okej. Dobra, ja w kącie siedzę. O! Dobra, poszłem gdzieś na lewo. O, nie, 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 nie. Gdzieś tu już jestem. Jest! Jeszcze dostałem osiągnięcie za, że nie dostałem damage'u na tej minigierce. Let's go! Gry i ing gifts. Co ja będę? Zabierz ostatni prezent z Grifting Gifts. Dobra, udało mi się, ubiłem go. Przez przypadek się wystać. Explosive Exchange. Chodź tu, bot sam, chodź tu. Dobra, dostał w łeb. Bot Jack! Też uderzyłem go.
A! Dostałem osiągnięcie za 10 razy tego. Knockout zrobić. Przybliżę się. Jest tam licznik taki. I piszę, ile jest sekund dokładnie. Poczekam na ostatnie 10 sekund i mu zaniosę. Dobra, no niosę mu, niosę mu. Chodź tu. Masz. Nie! Przegram przez... Wrócimy tu jeszcze do niego. Sandy Search. No dobra, szukamy. Diament. Jest! Znalazłem! Znalazłem ten! O, i dostałem osiągnięcie za znalezienie skarbu. Slippery Sprint, okej. Czyli po prostu biegnę do celu i mogę się spierdzielić dość łatwo. O! Jest! Dobiegłem! I skończyłem Slippery Sprint bez spadania. Temporal Trails, okej. O, pociąg jedzie. I w pociąg! O! I osiągnięcie za to dostałem, że się wrąbałem w pociąg na Temporal Trails. Jestem gotowy na następne minigierki z botami. Teraz mam normalny skin jakiś, tak? Next, Bouncing Balls. Dobra, ale dostałem... O! Dostałem osiągnięcie, żebym miał wynik większy niż 5. Oho, trench. No zobaczymy, czy trench. Jak będę bogiem, to wygram. O tak powiem, a pewnie nie będę. Hehe, jestem bogiem. No i tyle, po bocie sam. Żegnaj!
No, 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 no.
As the light zabij wszystkich graczy podczas Thunderous Trench. No i git. Morphe Maze. Dobra, 20 kluczy już mam. To mi się wydaje, że na luzie zbiorę dość sporo. Hop. I dostałem osiągnięcie za zebranie 40 kluczy w Morphe Maze. Nie, to nie było ciężkie nawet. <laughs> Do that, tak. Opa. Nie, zostaw mnie, dobra. Botjack. Witaj. Botjacku. O. Bierz więcej niż 10 punktów w Athlete Attack. Breaking Blocks, okej. Dobra. Czyli będą się psuć, a ja mam ustać i nie zginąć. Jasne, przyjąłem. Jak ja to ledwo zrobiłem. O nie. O, przeżyj... Breaking Blocks. Najsik. A nie ma czasu na czytanie ich, kurwa. No i przez to, że dostałem to osiągnięcie, bo zacząłem go czytać. Dobra, ostatnia minigrę, którą muszę wygrać, to jest Animal Architemic. Króliki najeżdżące na pandach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Gdzie był k***a ósmy, ja się pytam. Rakuny jeżdżące na rakunach, okej. 1, 2, 3, 4. No k***a, nie dali mi doliczyć, co mnie tak denerwuje. Jest! W końcu! 10 naliczył, ale w końcu jest! Uwaga.
Jest! Zajmij pierwsze miejsce w każdej minigierce. Let's go! Udało się. Teraz naszym drugim zadaniem jest... Muszę być ostatni na każdym. I tyle. Co za pech! Co za pech! Co za pech! Znowu przegrałem. Gift grab, okej. Jest! Dostałem osiągnięcie za to, że nie zebrałem węgla i jestem przy okazji ostatni. Dwa w jednym. Let's go! Acid Atoll. Więc tak. Od razu do kwasu. I dostałem osiągnięcie, że wpadłem do kwasu bez podnoszenia beczki. Only! Only Ometken machen. O i tyle macie O Dostałem za to osiągnięcie, że wywaliłem się za ekran. Dobra, spoko. <laughs> Sam się wyrzuciłem przez przypadek. No i klasa. Dobra, ja się przesunę, idę tutaj się wywalić, bo jeszcze poleci za mną jakiś bot przez przypadek. O! Sam by poleciał, nie? I osiągnięcie, że jestem ostatni na każdej minigierce. No i dwa w jednym prawie. Nie, no dwa w jednym w sumie. Na jednej minigierce dwa zdobyłem. Ale wystarczy tylko 50 sekund przetrwać. Nie muszę wygrywać. Hop! O! Dwa! U, po, u. Nie zaliczyło, wywaliłem się na ostatniej sekundzie. Na dół. Lewo. O! Kurwa jebane, kto to tak postawił? Gdzie jest osiągnięcie? Jest, mam osiągnięcie! Zdobyłem osiągnięcie za przetrwanie. Daj AI jedno i git. Musimy przeżyć 50 sekund. No nie. O! Przetrwałem. Nie! Dawaj! Achievement! Jest! Osiągnięcie! Udało się. Dobra. Play local. Minigames, board game. Dobra, próbujemy robić to. Żeby pięciu zrzucić tutaj. Muszę pięciu zrzucić. Nie wiem, jak ja to zrobię. Ale jakoś trzeba, tak? Jest! Dostałem osiągnięcie za rzuceniu pięciu na tym trybie. Na trybie Snowy Spin. Co? Unlimited items? Co? Tak się da? A, po pierwszej turze. Dobra, po pierwszej turze. Każdy ma nielimitowaną ilość broni. Możliwe, że mi się uda. Jak teraz będzie trójka przede mną i wygram, to będzie idealnie. <gasps> Trzy, idealnie trzy osoby. Idealnie trzy osoby. Musimy teraz wygrać. Nie, nieważne co. Dobra, 300 mam, 300 mam. Okej, udało się. Używamy przedmiotu. Raz, dwa, trzy. I dostałem osiągnięcie za to, że użyłem przedmiotu i... No, trzech, minimum trzech, ten. No, musiałem minimum trzech graczy wziąć na rakietę, tak. Dobra, play local. Tym razem rule set zamiast dać, że są rakiety, tylko eggplanty daję. Kto wygrał? 250 mam. Nie, użyj itema. Dokładnie tego chcę użyć. Żeby was w trójkę uderzyło. Na czwórkę uderzyło.
Gdzie osiągnięcie? No i dostałem osiągnięcie. Ale takim sposobem oto zdobyłem wszystkie osiągnięcia w Pummel Party.
Zrobienie wszystkich osiągnięć zajęło mi 5,5 godziny.
Więc co? Let's go!
I tak skończyłem Pummel Party. Jeżeli materiał Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę oraz komentarz, żeby film lepiej się pozycjonował. A jeżeli lubisz oglądać i chcesz śledzić content osiągnięciowy, zostaw subika. A teraz lecę, na razie i cześć!